Czy introwertyk może mieć dziewczynę? Czy introwertyk potrafi kochać? Czy introwertyk może być ekstrawertykiem? Na te pytania odpowiem w dzisiejszym filmie. W tym filmie wskażę najistotniejsze różnice między ekstra i introwertykami, posługując się trzema koncepcjami naukowymi. Zaczniemy oczywiście od Junga, który jest twórcą pojęć introwertyk i ekstrawertyk. Następnie przejdziemy do teorii Eysencka i skończymy na Wielkiej Piątce, czyli najpopularniejszym modelu osobowości. Skoro mowa o Jungu, to nie sposób nie wspomnieć o Freudzie oraz libido. Pewnie słysząc nazwisko Carl Gustav Jung, oczami wyobraźni widzisz psychoanalityka z brodą, który mówi coś tam o napięciu seksualnym. Jednak libido u Junga było czymś zupełnie innym niż libido u Freuda. U Freuda mieliśmy do czynienia z libido jako popędem seksualnym, czyli energią życiową. Zaś Jung rozumiał libido jako ogólną energię psychiczną. W tym momencie o libido mówimy nie bez powodu, bowiem był to jeden z czynników, przez pryzmat którego Jung wyjaśniał strukturę psychiczną jednostki. Oprócz libido, Jung w swojej teorii skupił się także m.in. na postawach, ego, personie i archetypach. No ale ktoś niecierpliwy i dociekliwy zarazem mógłby spytać, no ja przepraszam bardzo, gdzie w tym wszystkim jest ekstrawersja oraz introwersja? No właśnie, gdzie one są? Otóż ekstra i introwersja stanowiły u Junga dwa rodzaje postaw ludzkich i każdy z nas może przybierać i przybiera właśnie te dwie postawy. Postawy te wyrażają kierunek, w którym podąża libido. Oznacza to, że ekstrawertyk kieruje swoje reakcje na zewnątrz, a jego motywacja wynika z potrzeb środowiska społecznego, to znaczy odnajduje się on wśród nowych osób i w nowym otoczeniu. Z kolei introwertyk kieruje swoje reakcje do wewnątrz, czyli motywacja wynika ze stanów wewnętrznych. Introwertyk nie skupia się na przedmiotach, a raczej na podmiotach. Ponadto w chwili, gdy introwertyk znajduje się w nowym, nieznanym środowisku, na przykład podczas imprezy u kolegi znajomego, to reaguje wycofaniem. Wydaje mi się, że przy okazji tej teorii warto wspomnieć o pewnym podziale, to znaczy, kto z nas jest introwertykiem, a kto jest ekstrawertykiem. No i czy nie ma nic pośrodku? Otóż Jung wyróżnił nieustanną grę, która cały czas odbywa się w naszym umyśle. W jednym narożniku znajduje się świadomość, zaś w drugim znajduje się nieświadomość. Oznacza to, że ekstrawersja i introwersja są konstruktami, które się wzajemnie lubią i wzajemnie się uzupełniają. Jeśli więc świadoma część naszej osobowości jest zdominowana przez ekstrawersję, to część nieświadoma będzie introwertywna i na odwrót. Teoria ta powstała w latach 20. XX wieku i została rozpisana w 17 tomach, co czyni ją jedną z najtrudniejszych, no i też nie najmłodszych teorii naukowych. W związku z tym przenieśmy się nieco w czasie. Mowa o teorii Penn, która powstała w latach 40. XX wieku i bardzo dynamicznie rozwijała się przez kolejne 50 lat.
Jak możecie się domyślić, teoria PEN składa się z trzech czynników. Nie trzeba być Sherlockiem, żeby do tego dojść. Czyli Eysenck wyróżnił trzy nadrzędne czynniki temperamentu: psychotyczność, ekstrawersję i neurotyczność. O tych dwóch skrajnych mówić dzisiaj nie będę, a skupię się na czynniku środkowym, czyli ekstrawersji. Nie ma co ukrywać, że Eysenck pożyczył sobie nazewnictwo od Junga. Być może spodobały mu się terminy ekstrawersja i introwersja. Natomiast rozumiał on je zupełnie inaczej niż Jung. I w tym miejscu warto wspomnieć o teorii hamowania i aktywacji Eysencka. Mówią one, że introwertycy charakteryzują się wyższym poziomem pobudzenia niż ekstrawertycy oraz mają stały wyższy poziom aktywacji niż ekstrawertycy. Oznacza to, że ekstrawertycy, czyli osoby, które mają niski poziom aktywacji, potrzebują więcej stymulacji niż introwertycy do osiągnięcia optymalnego poziomu aktywacji. A z racji, że introwertycy mają poziom aktywacji wysoki, to potrzebują mniej stymulacji. Przewrotne, ale logiczne. A jak to się przekłada na życie codzienne? Bardzo prosto. To znaczy, że ekstrawertycy mają w sobie głód stymulacji. To znaczy szukają silnych wrażeń po to, aby się pobudzić. Czyli prędzej znajdziemy ich wieczorem w klubie zapełnionym po brzegi studentami niż w bibliotece. Z kolei introwertycy unikają stymulacji. To znaczy wykonują czynności, które ich nie przestymulują, czyli nie szukają nadmiaru bodźców. Dlatego też wieczór z przyjaciółką, popcornem i Netflixem brzmi dobrze. Czy to oznacza, że introwertyk stroni od ludzi? No jasne, że nie. Natomiast woli spędzać czas z kimś, kogo zna, ale o tym powiem pod koniec filmu. A teraz zajmijmy się ostatnią teorią, czyli Wielką Piątką Costy i McCrae. Jak pewnie się domyślasz, model Wielkiej Piątki składa się z 5 czynników osobowościowych. To znaczy, że bada on naszą osobowość przez pryzmat 5 głównych cech, a także bada natężenie tych cech. Jednym z czynników jest ekstrawersja. Skala ekstrawersji zakłada, że osoby, które zdobywają w niej wysoki wynik, są bardzo ekstrawertywne. Z kolei osoby o niskim wyniku w tej skali są bardziej introwertywne. To proste. W przypadku teorii Wielkiej Piątki mamy do czynienia z nieco innym definiowaniem ekstrawersji niż do tej pory, bowiem mówi ona o zaangażowaniu w kontakty interpersonalne oraz poziomie energii. Ponadto w przypadku tej teorii możemy mówić o konkretnej charakterystyce intro i ekstrawertyków. Zgodnie z nią ekstrawertycy są towarzyscy, asertywni, aktywni i gadatliwi. Lubią przebywać w miejscach, które są pełne ludzi i tętnią życiem. Czyli zarówno głośne i zatłoczone kluby, jak i ogromne plenerowe festiwale nie są im straszne. Podobnie jak w przypadku teorii PEN, ekstrawertycy z Wielkiej Piątki lubią sytuacje stymulujące.
Poza tym są oni optymistyczni, energiczni i przedsiębiorczy. Zanim pomyślisz, że introwertycy są leniwymi pesymistami, to muszę zaznaczyć, że powinni być oni charakteryzowani jako osoby, które nie przejawiają cech ekstrawertyków, a nie za ich całkowite przeciwieństwo. Tak więc introwertyk to osoba, która zachowuje rezerwę w kontaktach międzyludzkich, ale nie jest aspołeczna. Jest systematyczna, słowna i dokładna. Introwertyk, pomimo tego, że nie jest chodzącym wulkanem energii, nie jest smutny bądź pesymistyczny. Introwertycy czasami twierdzą, że są nieśmiali. Jednak w żadnym przypadku nie możemy powiedzieć, że odczuwają lęk społeczny. Pewnie każdy z Was w tej chwili ma przed oczami znajomych, którzy idealnie pasują do tego opisu, to znaczy albo są introwertykami, albo ekstrawertykami. Pamiętajcie jednak, że to wyłącznie przypuszczenie. A jeśli chcecie się dowiedzieć, jaka jest Wasza osobowość i z jakich czynników się składa, no to przede wszystkim należy się udać do gabinetu psychologicznego, w którym można zrobić takie badanie. Na sam koniec zróbmy Google Test, to znaczy odpowiem na pytania, które pojawiają się najczęściej w wyszukiwarce Google a propos introwertyków. Czy introwertyk może mieć dziewczynę? Tak. Czy introwertyk potrafi kochać? Tak. Czy introwertyk może być z ekstrawertykiem? Tak. Czy introwertyk może stać się ekstrawertykiem? To zależy. Różnie można interpretować to pytanie. Natomiast ja rozumiem je w ten sposób, że introwertyk jest w stanie posiąść niektóre cechy ekstrawertyka. To znaczy, jeśli introwertyk nie jest asertywny, a także jest nieśmiały, to może nad tymi cechami pracować. Bardzo modny w przypadku terapii psychologicznej jest trening asertywności. No i jego wykonuje się ogólnie w sesjach 1 na 1 z psychologiem. No i po ukończeniu tych sesji osoba staje się bardziej asertywna. A jak wiemy, asertywność jest cechą przynależną do ekstrawertyków, więc introwertyk może posiąść taką cechę. Czy introwertyk zdradza? No, jeśli musi. Czy introwertyk może być ekstrawertykiem? Tego pytania nie rozumiem. Natomiast wydaje mi się, że chodzi o to, czy introwertyk może posiąść niektóre cechy ekstrawertyka. A na to pytanie przed chwilą odpowiedziałem. Czy introwertyk może być psychologiem? Jeszcze jak? Na studiach psychologicznych poznałem wiele introwertyków. No, zresztą sam nim jestem, a obrona 3 liter przed imieniem i nazwiskiem już w przyszłym roku. Czy introwertyk może być liderem? No można, jak najbardziej, zresztą sam nim jestem. Czy introwertyk umie wyznać uczucia? Umie. Czy introwertyk dogada się z ekstrawertykiem? Na to pytanie najlepiej odpowiedziałaby moja dziewczyna. Z mojej obserwacji wynika, że się dogadujemy, chociaż czasem faktycznie jest ciężko. A z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że film ten Ci się podobał. Jeśli tak, to pamiętaj o tym, aby zostawić subskrypcję po to, żeby być z moimi materiałami na bieżąco. A jeśli masz do mnie jakieś pytanie, to śmiało zadaj je w komentarzu, a ja na pewno na nie udzielę odpowiedzi. Życzę Ci wszystkiego dobrego, miłego dnia i do zobaczenia.